Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale, na kolejnym odcinku filmu z serii Przebudowa oczka. Tytuł Finish. Tak to wygląda, moi drodzy. Dzisiaj skończyliśmy, 28 sierpień. O, posadzone, roślinność obsadzona, drzewka są. Było 5000, 5 kubików. Teraz żeśmy troszeczkę powiększyli, nie pogłębialiśmy nic, tylko żeśmy powiększyli. Jest 7 z małym haczykiem. Uważam, że starczy. Takie duże półki tu są. Woda jest czysta, także chyba tu będzie widać. Szerokie, prawie 80 cm, dwie półeczki. O, tam na środku, może z tej strony będzie lepiej widać. Na środku są takie korzenie wrzucone tradycyjnie. Dechy dębowe przyciśnięte. O, roślinność na razie tu już w fazie jest bardziej obumierania, jak rozrastania się, ale w przyszłym roku myślę, że tego. Woda sobie leci, skimerek pływa. No i tutaj siateczkę dałem już tradycyjnie podpatrzoną na YouTubie. To jest taki odstraszacz na koty. Uważam, że zdaje egzamin, może nie estetycznie wygląda, ale daje radę. Od razu go wrzuciłem na glebę, kamieniami przykryłem. Także tak to wygląda. Kwiatki, palmy, trawy posadzone. Jeszcze miałbym jedno pytanko odnośnie skimmera, bo wiem, że znaczy się na wcześniejszych odcinkach tam widzieliście, że go kupiłem używanego, a to jest firmy Oase 50 i chodzi mi o co? O to mi chodzi, że on jest niby z funkcją dyfuzora, ale niestety nie wiem, jak to zrobić. On był w sumie niekompletny. Nie było tutaj, chciałem wam pokazać tej rurki tutaj. Ja taką <laughs> wsadziłem, przysztukowałem, myślałem, że to coś da, że powietrze zasysa i tego, ale nie bardzo mi to wychodzi. Może ktoś ma jakąś większą wiedzę na ten temat i mógłby mi tutaj podpowiedzieć, żeby, no bo to szkoda od razu, by tam coś napowietrzało, prawda? I tego, to bardzo bym był wdzięczny za informację. O, chodzi sobie skimerek, bardzo fajna rzecz. No, siatka tam jest Taka już, taka jak powinna być. Fizelinę wywaliłem, bo miałem taką fizelinę tutaj, dawałem, ale kupiłem już nową gąbkę. Tutaj jest ten filterek, jedna beczka. Na razie starczy. Zabudowałem, żeby nie było widać. Ten zarośnie, będzie ok. Tak to wygląda. Żabka pilnuje. Także uporałem się przed wyjazdem. Może dzisiaj wieczorem, względnie jutro wpuszczę rybki, te parę sztuk. I to by było na tyle na tym wolnym, co jestem. O. Pompa jest ta, co była, 3,5 tysiąca litrów. Myślę, że w zupełności starczy na te oczko, na te 7000. Także praktycznie w 2 godziny powinna przefiltrować całą wodę. O. No, dziękuję wszystkim za uwagę. Jeżeli ktoś ma jakieś informacje na temat tego skimmerka, to bardzo bym prosił. Na razie.